Dzień dobry, Szymon Moszny, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przy kawie postanowiłem odpowiedzieć na pytanie jednego z widzów mojego kanału, który pyta o różnicę między cardio a interwałami. Cześć Szymon, czy mógłbyś wyjaśnić różnicę między cardio a interwałami i powiedz, co jest lepsze dla spalania tłuszczu, czy to prawda, że cardio nie działa, a interwały są skuteczniejsze? Faktycznie jest tak, że od pewnego czasu wielu trenerów sprzecza się o to, co jest lepsze, czy cardio, czy interwały. Mówią, że cardio spala tłuszcz tu i teraz, natomiast interwały podnoszą przemianę materii, zwiększają wydatkowanie powysiłkowe, w wyniku czego więcej tłuszczu jest spalane. Natomiast wszystkie najnowsze badania, które zastanawiają się, co jest lepsze, interwały czy cardio, mówią jasno. Nie ma różnic. Nie ma różnic w spalaniu kalorii pod względem rodzaju wysiłku. Czyli zarówno robiąc cardio, jak i robiąc trening interwałowy, spala się tłuszcz. Różnica jest tylko w czasie trwania i intensywności wysiłku, który podejmujesz. Teraz warto zadać pytanie, dla kogo będzie lepsze cardio i dla kogo będą lepsze interwały. Zacznijmy od cardio. Cardio, cardio jest to rodzaj wysiłku tlenowego, który jest wykonywany przy niskiej intensywności. Najczęściej o treningu cardio mówi się o wysiłku podejmowanym na bieżni, rowerku, orbitreku, na wioślarzu, które jakby wymaga od Ciebie chodzenia czy jeżdżenia w tempie mniej więcej od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu procent tętna maksymalnego. W związku z czym wchodzisz na bieżnię, wchodzisz na rowerek, kręcisz, idziesz i wysiłek, który podejmujesz, nie jest intensywny. Nawet jeśli nie jesteś w stanie zmierzyć sobie tętna, jest taka nadrzędna zasada, która mówi o tym, że, że cardio robi się w takim tempie, który nie wygeneruje u Ciebie zadyszki. Czyli jeśli chodzisz po bieżni i jesteś w stanie mówić, to znaczy, że ten wysiłek jest prawidłowy. I cardio faktycznie pozwala na spalanie kalorii, nie wymuszając przy tym od Ciebie bardzo ciężkiej pracy. Natomiast interwały to jest wysiłek, który jest wykona-, wykonywany, jak sama nazwa wskazuje, naprzemiennie, gdzie jest okres wzmożonej pracy i okres tak zwanej restytucji, czyli odpoczynku. Czyli interwały to jest taki wysiłek, w którym bardzo szybko biegniesz, bardzo szybko kręcisz na rowerze, bardzo szybko płyniesz na, na wiosełkach, a zaraz po tym jest okres odpoczynku, który pozwala na obniżenie tego wcześniej podniesionego tętna. I faktycznie jest tak, że interwały dają tą korzyść, że pozwalają na krótszy czas pracy. Bo o ile robiąc klasyczne aeroby, no trzeba na nie poświęcić co najmniej trzydzieści minut, a przeważnie czas trwania od trzydziestu do sześćdziesięciu minut, to interwały można robić zdecydowanie krócej. Tutaj taki wysiłek trwa od dwunastu do dwudziestu minut. Rzadko kiedy stosuje się interwały dwu-, dłuższe. W związku z czym korzyścią, które dają Ci interwały, to jest przede wszystkim Czas. Czas, który musisz poświęcić na wysiłek. Przy czym interwały dają jeszcze tą korzyść, że pozwalają na lepszą ochronę serca, bo jedno z badań dowiodło, że ludzie podejmujący się treningu interwałowego rzadziej mają zawały serca i częściej te zawały przeżywają, jakkolwiek by to brutalnie nie brzmiało. Ze swojej trenerskiej perspektywy mogę Wam śmiało powiedzieć, że nie ma większego znaczenia, jaki rodzaj wysiłku podejmujecie, żeby spalić tłuszcz. Możecie robić trening aeroby, możecie robić trening interwałowy, a możecie łączyć nawet, nawet te dwa wysiłki, albo robiąc je naprzemiennie, czyli na jednym treningu robisz cardio, na drugim treningu robisz interwały, a nawet można to połączyć w taki sposób, że na jednym treningu robisz i interwały, i cardio, które mają po prostu odpowiednią długość. Warto trenować cardio, bo cardio pozwala Ci budować bazę tlenową, ale warto też trenować interwały, dlatego że one poprawiają kondycję i obniżają spoczynkową akcję serca, w wyniku czego Twoje serce jest zdrowsze, Twój układ krążenia jest zdrowszy, Twoje ciało jest zdrowsze, no i przede wszystkim żyjesz dłużej. Czyli treningi cardio i treningi interwałowe są bardzo dobrym uzupełnieniem mądrego treningu w siłowni, bo pozwalają Ci trzymać niższy poziom tkanki tłuszczowej i pozwalają Ci dbać o układ krążenia. A przede wszystkim warto też pamiętać o tym, że trening aerobowy pozwoli Ci na spalenie tych ostatnich gramów tłuszczu, które są zlokalizowane wokół pępka czy na pośladkach, dlatego że na pewnym etapie robienie treningów aerobowych jest po prostu przyjemne. Bo największym problemem, który, z którym borykają się ludzie ćwiczący długo, intensywnie, jest to, że czasami nie mają ochoty iść na trening. Dlatego jeśli ktoś jest zmęczony po pracy i ma do wyboru albo bieganie ciężkich treningów interwałowych, albo po prostu wskoczenie na rowerek i kręcenie przy niskim tętnie, najczęściej osoby chętniej wybiorą treningi aerobowe, aniżeli męczenie się w czasie treningu interwałowego. Dlatego z tych dwóch rodzajów wysiłku możesz wybrać dokładnie ten, który lubisz, ten, który bardziej Ci pasuje i czerpać korzyści z każdego z nich dokładnie w takim samym stopniu, spalając tłuszcz na cardio i na interwałach. Jeśli ten materiał Ci się podobał, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał, żeby dostawać informacje o nowych filmach i koniecznie z dzwoneczkiem. A jeśli jest jakiś temat, który chciałbyś, żebym dla Ciebie poruszył, pisz w komentarzu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach.